Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Shakesów. Plakaty zrobione, kurczę. Tu było 10 misji, a tu było idź do Majerwin 3 razy, więc było easy. <clears throat> Jak wygląda sytuacja w legendarnym dungeonie? 38%, tu jesteśmy na 75. bossie, którego sklepiemy pewnie po warcie. A tutaj jesteśmy na bossie 54. No, taka drobna różnica jest. No, ale tutaj u maga dostałem teraz plaster. To ciekawe. Aha, dobra, tu jest runa. Okej. Dostałem plaster teraz. Więc no moi drodzy, <clears throat> w związku z tym, że zmieniają się zwyczaje, to teraz nagrywam głównie Lege Dungeony. Już nie czekam na odcinek, żeby nie marnować tych plastrów, więc jak mam okazję i mam potrzebę, to wchodzę i tyle. Tym bardziej, że na druidzie i na magu mam plastry, więc za godzinę 20 sobie wejdę. A że nie chcę zwlekać tutaj z odcinkiem, bo akurat teraz mogę nagrać, no to sorry. Sorry Gregory. Sorry Gregory. Tak się rozpędziłem dzisiaj, że wszystkie walki petów zrobiłem. Śmiesznie. Śmiesznie to wyszło, bo nawet udało się wygrać 4 z nich. To jest wczoraj ostatnia, której jeszcze nie pokazałem na odcinku dla wspierających, bo przez weekend robiliśmy 2 odcinki dla wspierających. Na obydwu była robiona awka, więc było fajnie. Lege Dungeony też były dla wspierających w weekend. No i one tak będą, raz na jakiś czas będą, zależy jak będzie mi po prostu pasować z publikacją, żebym tutaj chronologii nie stracił, więc jeżeli będą odcinki dla wspierających, to i Lege Dungeony będą dla wspierających, i jeżeli będą odcinki ogólne, to i Lege Dungeony będą ogólne tuż po zwykłym odcinku puszczane, nie? Tuż po zwykłym odcinku, czyli jak 11:30 jest zwykły odcinek z dnia poprzedniego, to Lege Dung będzie tam, nie wiem, 12, 12:30, żeby na 13:30 czy tam na 13, którą wchodzi ten balonowy odcinek, nie było konfliktu datowego i konfliktu interesu. Tak to mniej więcej zrobimy. Żeby to miało ręce i nogi, żeby to było śmiesznie. Także nagrywam wszystkie te wejścia do Lege Dungeona, nawet jeżeli trwa minutę, a czasem tak jest, po prostu dla potomności. Nie nagrywam tego z komentarzem, bo po pierwsze za bardzo się wkurzam, jak dostajecie runy na ucieczkę i później 3 razy pod rząd dostajecie po mordzie bez ucieczki, 6000 kryształu bierę. To się troszeczkę za bardzo wkurzam na to, więc nie ma sensu tego komentować, wyzywać i tak dalej. Jaki jest Legedung, każdy wie, zrobiony na dojenie szmalcu i tyle, tak, i tyle. Co tu komentować, co tu komentować?
Pomimo tych wszystkich zmian, które oni udają, że robią, dalej jest w pełni RNG. Możecie przejść rana na 2 odrodzenia, możecie nie przejść na 20 życie.
Następnym razem.
18 milionów, czy my już nie jesteśmy w naszym tajnym magazynie na pełnym tym? Jeszcze nie. Jezu, jeszcze nie. <laughs> Duży ten magazyn, duży ten magazyn.
Następnym razem. Brawo.
Trudno nam go zapełnić. <laughs> Trudno nam go zapełnić. Kibla nie mamy, to idziemy na koło zobaczyć, ale w koło jest wesoło. O, 10 bączków dzisiaj z kalendarza. O. Zbliżamy się do momentu, w którym będziemy robić tutaj podsumowania, co się dzieje z magiem i z druidem. Wiemy już, że w złocie został mag znowu okradziony. Szczególnie w ten weekend złota, to widzowie wspierający to wiedzieli, jak to się wydarzyło, że nagle druid ma 400 milionów więcej niż mag. <laughs> Nagle, ni stąd, ni zowąd. No to widzowie to będą wiedzieli doskonale, skąd to się ukradło. 1 700 000, 1 200 000. Co ja tu mam do kibla wrzucić? No dobra, czapkę za 1 100 000. W takim razie. Teraz tak, ją rozmontujemy. To zostawimy sobie na zapas, to zostawimy. Broń za 1 240 000 kryształu rozmontujemy. To sam złom to nie i pierścionek nie, dobra. Czyli jakieś tam nawet rozmontowania zrobiliśmy, jest dobrze. 9 ataków nie muszę już robić. Boże, jak ja się cieszę, że ja nie muszę już robić tych ataków. Coś fantastycznego. Coś fantastycznego. Odblokowali ten guzik, że działa już prawie codziennie, fantastycznie. Ostatnio jakiś czas temu próbowałem i było raz działał, raz nie działał. Co tam z przygodą? Ma tu 17 milionów expa i 5 milionów golda. No co za złodziej, co za złodziej, panie, policja, policja, dzwonić, policja. Zabiliśmy już pięciogłową hydrę dzisiaj, 2213, 140 milionów. Jak ja bym tą bił tak w normalny dzień, to było dobrze, tak, bo dzisiaj żeśmy zabili pięciogłową, lejemy sześcio, czyli jutro będziemy znowu lać sześcio. 7, 8, 9, 3, 300, 3, 200. Dobra, to 3500 klikniemy. Trzeba te ataki robić w międzyczasie, bo timer leci, a wiecie. Timer leci, święta, rozumiecie, Maciej gotuje już żurek, żeby mieć 3 garki na zapas. Na przyszłe Boże Narodzenie też, żeby mieć żurek, bo kto tam je barszcz czerwony, tamten w Boże Narodzenie z uszkami. No co wy, zgłupieliście, żurek się je, więc Maciej już na przyszłe Boże Narodzenie żurek robi. Więc jest jak jest. Co dzisiaj amulety? Nie bardzo już mam jakieś amulety. Chodźmy tutaj bydlakom, dorzućmy co im się należy. Nawet jak im się nie należy, to dorzućmy po Nikonikowi. Tutaj rzucimy temu. Bardzo dużo jedzeń nam zeszło przez ten event karmień.
Bo się prawie ze wszystkiego wyzbyliśmy. To też jest spoko, nie? To też jest spoko. Co tu nam zostało? <clears throat> Jeden atak. No to sobie będziemy robić za 10 minut. Nie ma paniki. Tu nic do kupienia, nic do sprzedania nie mamy już. Bida z nędzą. Bida z nędzą. Także my to porównanie i wydanie statystyk to zrobimy, jak druid dojdzie do kalendarza, nie? Więc jeszcze tydzień poczekamy sobie i po świętach będą dwa kalendarze, bo odkąd zaczynamy porównanie, już po jednym wzięli chłopcy, wezmą drugi i będzie dobrze. I chłopcy sobie wezmą po kalendarzu i będzie dobrze. Czyli wszystko zrobiliśmy u druida. No to fajno, to fajno. To chodźmy teraz do tego pokrzywdzonego, okradzionego i w ogóle. O, spadliśmy 100, 150. Teraz nie będą chłopaki sczytywać nam statystyk, bo spisują tylko ze 100, 150. Tam jesteśmy nuby. Goro się pewnie trzyma w tym 150. 147 też tam rzeźbi w tym, rzeźbi w łajnie, ale dostał dwie poty, to cwaniak, to cwaniak. My tu kisimy sobie zestaw, dostaniemy jeszcze po jednej, to sobie wtedy wrócimy do top 150. Na razie z legendarnych lochów jakieś tam złomy wylatują, nie jest to jakiś sukces. Nie, fantastycznego do pokazania nic nie wypadło, jakieś pojedyncze sztony, które żeśmy od razu albo rozmontowywali, albo coś. Grzybów dużo poleciało w weekend, bo żeśmy wskoczyli na ponad 800, jak widzicie. Jesteśmy już po awce na ponad 800. Gryf się kończy za 5 dni, nie jest źle. Nie jest źle. Chodźmy do tego biednego, pokrzywdzonego człowieka. Mag, kibel wrzucony.
Dzień dobry.
Zobaczmy, co tutaj. Bączki.
Może następnym razem się uda.
Bączki! O, bączki teraz muszę brać, bo przez te ostatnie kilka dni, co walnąłem kilka odcinków i dla was, i kilka odcinków dla wspierających, takich dość szybkich, to sporo bączków poszło.
Razem się uda. Może następnym. Brawo.
A gra nie chce oddać bączków, no.
Brawo.
Co to jest oddanie 5 bączków? No, nie róbmy scen.
Może następnym razem się uda.
5 bączków tylko oddali złodzieje, no.
Może następnym razem się uda.
No nic nie dają, 10 klepsydr zmarnowane i nic nie dało. Dobra, zobaczmy ten tajemny magazyn u druida, bo może po kole się zapełnił. Jest! Twoje maksimum osiągnięte. No i ja teraz będę zwracał uwagę na to, czy faktycznie po tym maksimum będzie z powrotem ładowało tu czy tu. Bardzo fajny magazyn, polecam. Wspaniały feature, po prostu aktualizacja stulecia. 2700, 2800, 2900. Aktualizacja stulecia. Czego chcieć więcej mógł gracz, typowy gracz Shakesa, aniżeli czegoś takiego fantastycznego. No, z Boćkiem rozmawiałem, Bociek mówił, kurczę, jeszcze nie zacząłem grać na Golda, już marzyłem o takim tajemnym magazynie i to jest dla mnie znak, to jest dla mnie znak. Jeżeli Bociek, odwieczny gracz na 10, prawie 11 expa 8 Golda, odwieczny gracz na Golda, jeżeli on mówi, że on czekał na ten feature 20 lat, Też 150 coś milionów, więc całkiem przyzwoicie tą siedmiogłową hydrę lejemy. Że on czekał na ten feature 20 lat, to ja mu wierzę. To ja mu wierzę, moi drodzy. Nie mam powodu, żeby mu nie wierzyć, tak? Dlaczego miałbym mu nie wierzyć? Czego miałbym mu nie wierzyć? Tu nic do sprzedania, nic do zhandlowania, więc idziemy zobaczyć, co tam w poczcie piszczy. 4 winy, dzisiaj tak samo. Więc dzisiaj 8-2 i co ciekawe, Bozia mnie pokarała za to, że nie zostawiłem ziemi na odcinek, to obie ziemię przerżnąłem, nie? <laughs> Bo wszystko pozostałe wygrałem, a nawet tutaj wodą wjechaliśmy <clears throat> w skoczko uciekiniera, który zmienił se nick i myśli, że nikt nie wie, że to jest on. Niech se tam siedzi u kolegów. Niech se tam siedzi u kolegów nowych. Jego dusza będzie cierpieć, jego dusza będzie płonąć. Dobra. I shiropanty, czyli jakieś shiroportki. Także śmieszna historia, bo tak jak mówię, Bozia pokarała za to, że nie dałem na odcinek dwóch ostatnich walk i obie ziemie za karę przegrałem. A poza ziemią wszystko wygraliśmy, nie? Więc śmieszna historia. Śmieszna historia. Także dzisiaj za 4, za 3 dni, o tu będzie nieśmiertelka zaraz kolejna. To dobrze, to dobrze, niech będzie, niech będzie. Tu trzymamy się top 100, no bo mamy poty cały czas, więc nic tu się nam złego nie może wydarzyć, nie? Zobaczmy, może dzisiaj jakieś pieniądze zarobimy, 3 grzyby, 15 milionów, 3 grzyby, 3 grzyby, 8 700, 15, no. Jak nie ma weekendu złota, to złoto leci z koła. Jak przychodzi event złota, to mi wyłączają złoto. Nie wiem, jak to jest. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale o co chodzi, to nie wiem, o co chodzi. Nic do schowania nie mamy. Tego nie będę chował, bo to się po prostu jutro to będzie jutrzejszy item do kibla i do rozmontowania. Po co go wyrzucać, nie? Nie mamy ciśnienia jakoś super na to. I 606 grzybów, czyli 200 grzybów mniej niż u druida. To jest... No to tak leci z czasem, że druid nawet na te grzyby okrada, nie? To jest taki fakt, że ta różnica w tych grzybach nagle z lekko ponad 100 zrobiła się już na ponad 200, więc no nie wygląda to dobrze, nie wygląda to dobrze. Jesteśmy okradani ze wszystkiego na magu, ze złota, z pieniądza, z grzyba. <clears throat> I podejrzewam, że nawet surowców, że on jeszcze nie zapełnił, a nie, też zapełnił tajny magazyn. Dobra, mamy tajny magazyn, jesteśmy bezpieczni. Moi drodzy, nikt nas nie napadnie, bo mamy tajny magazyn. Ha, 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 ha. To nic, że nam opierdzielą stąd sto kilkadziesiąt milionów, bo mamy skryte. Bo mamy skryte 90, które nam oszczędza paręnaście milionów surowców w sumie, jednych i drugich. To będzie paręnaście. I tu mamy bezpieczne. To, że nas na setki okradną, to już jest...
To już jest bez znaczenia. 10. atak mi został i w zasadzie tutaj nic. No, problem jest duży, 7, 8, 9, 3. Dobra, problem jest duży z tym złotem, bo jak zrobię porównanie, to naprawdę wyjdzie, że druid zarobił dużo, dużo więcej pieniądza przez ten cały czas. To będzie niecały miesiąc, bo 21 zaczęliśmy spisywać marca, jest za tydzień będzie tam powiedzmy 18, 19, po świętach będzie właśnie taki 20, 21. To będzie idealnie powiedzmy niecały miesiąc grania i będziemy wiedzieć, co zrobiliśmy przez miesiąc. Ile wbiliśmy expa na obydwu postaciach, ile leveli, minus 2 za kalendarz, ile statystyk. Ale jak widzicie, gold ruszył tak naprawdę w weekend golda, bo mieliśmy po 6 baniek przez 2 tygodnie, czy tam niecałe 3, wbiliśmy 6 baniek i po weekendzie ponad 3, nie bańki, tylko miliardów, i po weekendzie ponad 3 wbite, nie? Czyli w 3 dni wbiliśmy połowę tego, co przez 3 tygodnie, nie? Więc no, <laughs> śmieszna historia, śmieszna historia. No na szczęście się tu z oficerami skończyło kombinowanie, więc jestem szczęśliwym. Pamiętacie, jak dochodziłem do gildii, wycierusem byłem na samym dole, pamiętacie to? A teraz Maciej tu się już zbliża do topy. Do topy gildii się zbliża Maciej. To jest niesamowite. No tam do topy to nie przesadzajmy, ale tutaj jeszcze jest Dodo, Czary Mary, to są zawodnicy, których możemy tutaj jeszcze spróbować bzyknąć, nie? No reszta będzie musiała poczekać na to, aż będziemy klikać lochy, to długo potrwa, ale jestem ciekaw. Jestem ciekaw, jakbym tak przetrwał do 450, do 480, nie wiem. Nie ma też co za długo czekać, bo to się wtedy dużo statystyk straci. Ale jestem ciekaw, czy jakbym tak przeczekał, czy udałoby się wbić top 30 z levelem chociaż. Pewnie tak. Podejrzewam, że tak, tu dużo ludzi kisi te levele, a z czasem po prostu oni będą coraz, coraz bardziej dostawać po dupsku. Z czasem będą coraz bardziej dostawać po dupsku. O, zobaczcie, tu już się temat flag zakończył, widzę, już nie jest modna temata flag ukraińskich. A jak tutaj? Tutaj widzę też już, no jeszcze tam w topce ktoś tam trzyma, ale już poza tylko topką się wychylimy, już też temata się skończyła, temata się skończyła. No, mnie to tam bez znaczenia, ja mogę mieć i flagę Zjednoczonych Emiratów Arabskich, jest mi to bez znaczenia. Tyle, kochani. Pozdrawiam was serdecznie i niedługo, gdzieś za pół godziny, za godzinkę, odcineczek będzie z tych lożków, które kliknę za godzinę, nie? No, trzymajcie się, siemanderko i pa pa!